Cześć, witajcie kochani w kolejnym, w kolejnym tygodniu Opolskie Futbolowo, a dzisiaj podsumowanie kolejnej kolejki, a była to kolejka numer trzynaście. Pomału na Opolszczyźnie zbliżamy się już z rozgrywkami do końca, bo tych kolejek zostało już coraz mniej. Zaczniemy oczywiście od czwartej ligi, tak jak zazwyczaj, a więc zaczynamy. Polonia Karłowice ulega u siebie drużynie Porawie Większyce jeden do siedmiu. Bardzo wysokie zwycięstwo Większyc, ale to nie koniec wysokich wyników, bo w kolejnym meczu Polonia Nysa, główny taki faworyt tutaj czwartej ligi do awansu, ogrywa Śląsk Łubiany aż dziewięć do zera. No, świetna gra Nyszan, no a drużyna z Łubian pewnie tego meczu miło nie będzie wspominała, jak również i kibice Śląska. Rezerwy opolskiej Odry uległy u siebie <clears throat> Ruchowi Zdzieszowice jeden do zera. Starowice Dolne zagrały jed-, wygrały jeden zero z Piastem Strzelce Opolskie. L Z S Bogacica z-, remisowała dwa do dwóch z drużyną Starościna. <clears throat> Mała Panew Ozimek zwyciężył u siebie w walce pięć do dwóch, a Głubczycka Polonia, i według mnie to duża sensacja w tej trzynastej kolejce, zremisowała u siebie z drużyną, która znajduje się w, czoło-, w czołówce czwartej ligi, czyli Fortuną Głogówek jeden jeden. Czy to dobry prognostyk dla głubczyckiego klubu? Tego jeszcze nie wiemy. No, w każdym razie Polonia oczywiście, y, będzie miała po tym, e, spotkaniu dwa oczka. Jest to no, bardzo mało, ale, ale myślę, no, że po tych porażkach gdzieś taki remis być może troszeczkę mm, pomoże zespołowi z Głubczyc. Pauzowała natomiast drużyna Wiktorii Chróścice. I teraz tabelka, moi drodzy, tutaj po tych meczach. Liderem jest Polonia Nysa, ma punktów dwadzieścia sześć, na drugim z takim samym dorobkiem punktowym mamy Starowice Dolne, na trzecim Ruch Zdzieszowice, który do tej pory zgromadził punktów dwadzieścia cztery, a więc widzicie, jest duży ścisk w tej czołówce tutaj. Prowadzą oczywiście Nyszanie, ale i Starowice i Ruch bardzo, bardzo blisko. Czwartą drużyną jest drużyna z Głogówka, czyli Fortuna, która do tej pory zgromadziła tych oczek dwadzieścia. Na miejscu piątym z takim samym dorobkiem punktowym zespół Walc też dwadzieścia, na szóstym Bogacica osiemnaście, siódmy jest Mała Panew, ósmy Śląsk, dziewiąty Opolska Odra, dziesiąte Porabie Większyce, na miejscu jedenastym Polonia Karłowice, na dwunastym Starościn, na trzynastym Piast Strzelce Opolskie z dorobkiem dziewięciu oczek. Tyle oczko mniej ma Wiktoria Chróścice, która ma punktów osiem. No i tabelę za-, zamyka Beniaminek Polonia Głubczyce z dorobkiem dwóch oczek. No nie jest to dobry czas dla głubczyckiego klubu. Sam się zastanawiam, czy Polonia jeszcze będzie w stanie tu nawiązać walkę. Myślę, że kibice głubczyckiej Polonii też jeszcze w to wierzą, chociaż pewnie łatwo nie będzie. W następnej kolejce pauzować będzie oczywiście zespół Fortuny Głogówek, ponieważ jak wiemy wycofała się Piotrówka i teraz i tak czternasta kolejka, więc Porabie Większyce zagra u siebie z Wiktorią Chróścice, w walce podejmą Polonię Głubczyce, a więc czeka drużynę Polonii znowu mecz z trudnym przeciwnikiem, z zespołem z piątego miejsca. Starościn zagra z Małą Panwią Ozimek, Piast Strzelce Opolskie będzie potykał się z L Z S-em Bogacica, Ruch Zdzieszowice zagra ze Starowicami Dolnymi, Śląsk Łubiany podejmie u siebie drużynę Opolskiej Odry. Myślę, że tutaj w Łubianach no, będą się starali zmazać tą plamę po tej porażce dziewięć do zera. Polonia Karłowice zacz-, będzie grała, przepraszam, z Polonią Nysa, więc tak to będzie wyglądało w lidze czwartej. Ja przenoszę się pomalutku już na boiska klasy okręgowej grupy pierwszej naszego Opolszczyzny. No i Zaczynamy podsumowanie kolejki również numer trzynaście, a więc Motor Praszka ogrywa u siebie Chrząszcz Chrząszczyce pięć dwa. Mechnica remisuje z Naprzodem Jemielnica dwa do dwóch. Start Namysłów ogrywa pięć do zera Tor Dobrzeń Wielki. O K S Olesno remisuje z Unią Kolonowskiej jeden do jednego. L Z S Skorogoszcz zwycięża u siebie jeden do zera z drużyną L Z S Chrząstowice. Stal Zawadzkie remisuje z Orłem Źlinice zero do zera. Silesiusz Kotusz Mały wygrywa z Jałową jeden zero, a Klub Sportowy Krasiejów zwycięża trzy do zera rezerwy Stali Drugiej Brzeg, a więc tak to wygląda w tabeli. Prowadzą drużyny Olesna i Krasiejowa. Obydwa kluby zgromadziły tutaj po trzydzieści oczek. Na trzecim miejscu jest Namysłowski Start i zespół Startu Namysłów ma punktów dwadzieścia dziewięć, na czwartym Stal Zawadzkie dwadzieścia sześć oczek, potem już czterema oczkami straty mamy Tor Dobrzeń Wielki, który zgromadził dwadzieścia dwa punkty, tyle samo co Orzeł Źlinice, również dwadzieścia dwa, dwadzieścia, przepraszam, również dwadzieścia dwa oczka. W dole tabeli na miejscu dwunastym Skorogoszcz z jedenastoma oczkami, na trzynastym Chrząszcz Chrząszczyce z dziesięcioma, na czternastym Naprzód Jemielnica z dziewięcioma, piętnaste Motor Praszka osiem, no i tabelę niestety zamyka zespół Chrząstowic, który do tej pory jeszcze nic nie wygrał, e, oprócz tego, że dwukrotnie zremisowały Chrząstowice. No, sytuacja podobnie jak z Głubczyckiej Polonii w czwartej lidze, tak i tutaj Chrząstowic jest trudna. No, zobaczymy, spróbuję zasięgnąć języka u źródła. W następnym odcinku chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego tak, tak to się dzieje. A w kolejnej kolejce Chrząszcz Chrząszczyce podejmie Start Jałową, Orzeł Źlinice zagra z Silesiusem Kotusz Mały. Pierwszy F C Chrząstał Chrząstowice u siebie podejmie Stal Zawadzkie, Unia Kolonowskie zagra mecz z L Z S-em Skorogoszcz, Tor Dobrzeń Wielki zagra z rezerwami Stali Drugiej Brzeg. Naprzód Jemielnica podejmie Start Namysłów, Motor Praszka L Z S Mechnice. Taki, tak zakończymy tą kolejkę w grupie pierwszej. Ja przechodzę oczywiście tutaj, kochani, płynnie do klasy okręgowej, grupy drugiej i również tutaj porozmawiamy o tym, co wydarzyło się w tej lidze, w tej lidze tutaj w trzynastej kolejce. A więc tutaj w trzynastej kolejce Chemik Kędzierzyn-Koźle przegrywa na własnym stadionie z Unionem Ujazd zero do jednego. Polonia Pruszków zwycięża pięć do zera Sokół Niemodlin. Drużyna lidera Domaszkowic, która od początku tutaj cały czas narzuca swój styl, cały czas wygrywa, tym razem również nie zawodzi i wygrywa trzy do jednego z M K S-em Gogolin. Pogoń Prudnik wygrywa z Wiktorią Żyrowa dwa do zera. Kolejna porażka Orła Branice, tym razem na własnym stadionie z klubem sportowym Twardawa, przepraszam, zero do trzech. Racławiczki zwyciężają z Otmętem Krapkowice cztery jeden. Starość, Starowice Dolne przegrywają z Głuchołazami dwa do pięciu, a drużyna Czarnych Otmuchów wygrywa trzy do zera ze Skalnikiem Gracze, a więc ci, którzy są w czubie tabeli, tutaj swoje mecze oczywiście wygrywają. Liderem są niezmiennie Domaszkowice, które mają trzydzieści oczek do tej pory i są jedyną drużyną, która jeszcze nie poniosła żadnej porażki w tej lidze. Do tej pory dziewięciokrotnie zwyciężali, a tylko trzy remisy. Na miejscu drugim Czarni Otmuchów i tu już jest duża różnica, bo jest to różnica już pięciu oczek pomiędzy pierwszą a drugą drużyną. Na miejscu trzecim Klub Sportowy Twardawa, również dwadzieścia pięć oczek, czwarta Polonia Pruszków dwadzieścia trzy, piąty Gogolin dwadzieścia jeden, Union Ujazd miejsce szóste, oczek dwadzieścia. Na siódmym Skalnik Gracze również z dorobkiem dwudziestu punktów, ósmy Chemik Kędzierzyn-Koźle siedemnaście, na miejscu dziewiątym Branicki Orzeł punktów szesnaście, Wiktoria Żyrowa punktów czternaście, miejsce dziesiąte, jedenaste to rezerwy Starowic Dolnych z dorobkiem czternastu punktów, na dwunastym Prudnicka Pogoń dwanaście, trzynaste G K S Głuchołazy również z dorobkiem dwunastu oczek, Racławiczki grają, przepraszam, na miejscu czternastym z dorobkiem jedenastu oczek, Sokół Niemodlin z dorobkiem czterech na miejscu piętnastym, no a tabelę zamyka Otmęt Krapkowice w jedenastu kolejkach W jedenastu kolejkach żadnego punktu, a więc no niestety w Krapkowicach myślę, że kibice nie mają powodów do jakichkolwiek, przepraszam, do jakiejkolwiek radości. No, jedenaście spotkań, wszystkie przegrane, to naprawdę nie wróży dobrze przed rundą. Przed rundą oczywiście rewanżową, która, i którą przynajmniej ja uważam za, zawsze za rundę trudniejszą. I myślę, że tutaj drużyna z Otmętu będzie miała naprawdę wielki, wielki problem, aby pozostać w klasie okręgowej na następny sezon, a nie jest to łatwe, bo, bo trzeba by było praktycznie wiele rzeczy, wiele meczy wygrać, no a na wiosnę, tak jak mówię, jest to trudne. Zobaczymy, jak zakończy się w naszym, w naszym województwie, jak zakończą się rozgrywki, jak zakończą to kolejne kluby. A więc ja Was żegnam w tym odcinku Opolskie Futbolowo. Zapraszam Was na kolejny odcinek. No i życzę wszystkim drużynom i wszystkim kibicom wielu emocji podczas nadchodzącej kolejki. Zapraszam też do komentowania filmiku pod filmem o, kom- o komentarze.